Zgubiłem okulary. A to znaczy, że pierwsza seria Akademii Wspinania Mazda powoli dobiega końca. Całość zaplanowana była na dziewięć odcinków i istotnie w dziewięciu odcinkach zmieści się. Co więcej, w tym ostatnim znajdzie się jeszcze miejsce na coś w rodzaju podsumowania wszystkiego, o czym dotychczas mówiliśmy. Fakt jednak, że ja powoli opuszczam salę wykładową, nie oznacza, że ona pozostanie pusta, albowiem na tym samym kanale YouTube'owym, na którym teraz się znajdujemy i który bynajmniej nie zasypia, za chwilę swoje miejsce znajdą specjaliści od triatlonu, a ja mogę tylko w ich imieniu zaprosić Was do śledzenia tego, co dla Was przygotowali. Jeśli zaś chodzi o samo wspinanie, to druga seria jego akademii jest oczywiście już u nas w głowie, niemniej oczekujemy z niecierpliwością na komentarze i opinie z Waszej strony dotyczące tego, co Wy chcielibyście znaleźć i czego chcielibyście się z tej drugiej serii dowiedzieć, a ja w tym momencie z żalem, ale i pewną przyjemnością dziękuję za Waszą uwagę.